Cześć, witajcie na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku czeka na Was kolejna dawka modowych inspiracji oraz kolejne rozdanie ze świetną koszulką. Jeśli jeszcze nie włączyliście suba ani nie kliknęliście powiadomień, koniecznie nadróbcie te zaległości oraz pamiętajcie o kciuku w górę. Czy słyszeliście najnowszy kawałek Viki Gabor zatytułowany Getaway? Mimo że pojawił się pod koniec kwietnia, ma już na YouTubie ponad dwa miliony wyświetleń. Dzięki temu singlowi o młodej zwyciężczyni Eurowizji Junior znów zrobiło się głośno. Dlatego i my postanowiliśmy ponownie przyjrzeć się stylowi tej piosenkarki. Oprócz zestawienia ubrań przygotowaliśmy też rozdanie z koszulką. Jest ona zainspirowana Viki oraz jej wielkim hitem Superhero. Pod koniec odcinka podamy Wam szczegóły, jak ją zdobyć, a teraz zobaczcie, jakie rzeczy w stylu artystki dla Was wyszukaliśmy. W opisie jak zwykle znajdziecie do nich linki. Zaczniemy od jednej z najnowszych fotek na Instagramie i stylizacji, w której koszulka w paski została zestawiona ze spodniami w odcieniu fioletu. Zbliżone rzeczy kupicie w House'ie. T-shirt ma nieco delikatniejszy wzór i jest wykonany z prążkowej dzianiny. Natomiast spodnie, które proponujemy, to joggery z najnowszej kolekcji. Mają piękny kolor, a na nogawkach naszyte kieszenie cargo. Viki często stawia na kolorowe ubrania. Spójrzcie tylko na tę barwną bluzę, którą ma na sobie. Jest to model ze sklepu Reserved. Myślimy, że wśród Was też jest wielu fanów takich delikatnych pasteli. Do bluzy, ale także do wielu innych ciuchów w stylu artystki będą pasować dżinsy o luźnym kroju. Są to niezwykle popularne spodnie typu mom fit o wyższym stanie. Można je nosić z podwiniętymi nogawkami, czyli dokładnie tak jak w stylizacjach Viki Gabor. Kupicie je w Sinsay. Link do tego produktu oczywiście znajdziecie w opisie. Świetnym dodatkiem na lato będą okulary przeciwsłoneczne w kształcie serca. Ten ciekawy i oryginalny model jest dostępny w sklepie internetowym House za niecałe trzydzieści złotych. Młodą piosenkarkę bardzo często można zobaczyć w marynarkach. Jedną z nich jest ta pokryta aplikacją w kratkę. Wy dostaniecie zbliżony fason dla siebie na stronie Sinsay. Ma neonowe guziki, które przyciągają uwagę i według nas są bardzo stylowym detalem. Zaproponujemy Wam też oryginalną ramoneskę z imitacji skóry w purpurowym kolorze. Jest to model ze sklepu Reserved dostępny w limitowanej kolekcji. Ma luźny fason i kołnierz z szerokimi klapami. Teraz przejdziemy do propozycji ubrań, które można oglądać w najpopularniejszych piosenkach gwiazdy. Czy jesteście ciekawi, w jakich sklepach znaleźć ten styl? Zapraszamy do oglądania. Zaczniemy od najnowszego hitu Getaway, którego teledysk był nagrywany w słonecznym Los Angeles. Spójrzmy najpierw na sportowe stylizacje, które często można było zobaczyć również na Instagramie piosenkarki. Barwna kurtka Puma jest do kupienia w sklepie Answear. Łapcie ją szybko, ponieważ jest to bardzo rozchwytywany model. Również w tym sklepie dostaniecie spodnie do kompletu, a ich kolorystyka z pewnością pozwoli wyróżnić się w tłumie.
Nie możemy też zapomnieć o butach, które najwyraźniej Viki bardzo polubiła, bo pozuje w nich także na wielu zdjęciach. Ten barwny fason ma okrągły nosek i antypoślizgową podeszwę. W opisie filmu znajdziecie do niego link. Przejdźmy do kolejnych stylizacji z klipu Getaway, a tu dominują tak ukochane przez Viki marynarki w różnych odcieniach. Model w pięknym różowym kolorze kupicie w Mohito. Marynarka jest dostępna zresztą w kilku ciekawych wersjach. W klipie Superhero artystkę również można zobaczyć w marynarce, tym razem taką w żółtym kolorze. Ten styl wyszukaliśmy w crop. Jej odcień jest nieco jaśniejszy, dlatego polecamy go szczególnie miłośnikom pastelowych barw. Spójrzcie także, ile opcji kolorystycznych ma do wyboru. Naszą listę ubrań inspirowanych stylem Viki Gabor kończymy, a to jest znak, że przechodzimy do rozdania. Jeśli chcecie wygrać kapitalną koszulkę Superhero, zajrzyjcie do opisu filmu, gdzie podane są szczegóły. Cieszymy się, że tak chętnie bierzecie udział w naszych zabawach i również tym razem trzymamy za Was kciuki. I na tym kończymy odcinek. Dziękujemy za uwagę i czekamy na Wasze komentarze. Pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górę. Do usłyszenia wkrótce, cześć!